Dla jakiej wartości m proste k oraz l są równoległe? Aby odpowiedzieć na to pytanie, potrzebujemy wzorę, mianowicie potrzebujemy zależność, którą tutaj wypisałem, że dwie proste są równoległe wtedy i tylko wtedy, kiedy wartości tych współczynników są ze sobą równe a jeden i a dwa. No i gdzie te wartości tych współczynników a jeden i a dwa nam występują? No wartość tej w prostej k to jest ta wartość przy x, czyli nam wynosi minus jedna druga. No i tak już zapisuję, że to jest minus jedna druga. Natomiast wartość przy, przy prostej L to jest to wszystko, co stoi przy x. Ta wartość jest cała w nawiasie stojąca przy x, więc to oznacza nam współczynnik wartości a. No i zapisujemy, że skoro mają być one równoległe, no to musimy je ze sobą przyrównać, czyli minus jedna druga musi nam się równać tyle samo, co dwa m odjąć jeden. No i teraz musimy to odpowiednio oczywiście przeliczyć, musimy to odpowiednio poprzenosić. No i w tej sytuacji przenieśmy sobie tą minus jedynkę na drugą stronę. Jak przeniesiemy plus jedynkę, to otrzymamy wtedy jedną drugą, ale na plusie. No i w tej sytuacji mamy dwa m. No i trzeba by było teraz tylko to podzielić przez dwa. Podzielenie przez dwa to tak jak pomnożenie przez jedną drugą, czyli wyjdzie nam, że jedna czwarta to się nam równa nasze m. No i taką też odpowiedź musimy zaznaczyć w tym zadaniu, że prawidłową odpowiedzią dla wartości m równej jednej czwartej będą to dwie proste równoległe.